W sklepie internetowym na oprogramowaniu sStore możesz sprzedawać produkty nie tylko na sztuki i wagę. Możesz sprzedawać produkty w dowolnej jednostce, takiej jak litry czy metry kwadratowe. Aby to zrobić, najpierw musisz stworzyć odpowiednie jednostki w swoim sklepie internetowym. Na początek wskaż menu Produkty i kategorie, następnie Jednostki, po czym kliknij opcję Lista jednostek. Na wyświetlonej stronie zobaczysz już domyślnie dodane jednostki, takie jak litry czy metry sześcienne. Dodatkowo mamy tu informacje nie tylko o wartości jednostki, ale również o tym, jak nazywa się konkretne opakowanie. W przypadku metrów kwadratowych możemy wprowadzić nazwę paczka, aby była to odpowiednia informacja na fakturze. Po kliknięciu przycisku Zapisz możemy już przejść do edycji konkretnego produktu. W tym celu wchodzimy w menu Produkty i kategorie, następnie Lista produktów i kategorii, po czym przechodzimy do odpowiedniej kategorii. W moim przykładzie będą to panele podłogowe. Przejdźmy do edycji produktu. Za pomocą zakładki Magazyn możemy określić nie tylko ilość danego produktu, ale również to, w jakich jednostkach będzie on sprzedawany. Za pomocą rozwijanej listy Lista jednostek możemy określić konkretną jednostkę. W przypadku paneli będą to metry kwadratowe. Za pomocą pola Ilość jednostek w opakowaniu możemy określić, ile danej jednostki znajduje się w jednej paczce. Na przykład jedno opakowanie paneli pokrywa 2 metry kwadratowe powierzchni. I taką informację właśnie tutaj wprowadzamy. Po wpisaniu liczby 2, gdy klient kupi na przykład 10 metrów kwadratowych paneli, sklep przeliczy to na 5 opakowań. Klikamy przycisk Zapisz, a następnie przejdziemy do podglądu produktu. Podczas dodawania do koszyka możemy teraz określić ilość jednostek, która nas interesuje. W tym konkretnym przypadku zamiast ilości opakowań tak naprawdę podajemy metry kwadratowe. Załóżmy, że chcemy kupić 10 metrów kwadratowych paneli. Po przejściu do koszyka sklep automatycznie przeliczy to na ilość opakowań. Należy zauważyć również fakt, że podczas wybierania ilości jednostek do koszyka sklep automatycznie zaokrągli ich ilość w górę tak, aby wydać pełne opakowania z magazynu. Załóżmy, że klient chce kupić 11 metrów kwadratowych paneli, podczas gdy jedno opakowanie pokrywa 2 metry kwadratowe powierzchni. W tym wypadku, gdy klient przejdzie do koszyka, ilość jednostek zostanie zaokrąglona do 12 metrów kwadratowych Tak, aby wydać 6 opakowań z magazynu. Teraz można przejść do składania zamówienia. Przejdź do panelu administracyjnego Twojego sklepu internetowego do listy zamówień, a następnie otwórz zamówienie złożone przez klienta. Na karcie produkty w kolumnie ilość zobaczysz informację o ilości jednostek i potrzebnych opakowaniach do wydania z magazynu. W momencie, gdy klient zamawia na stronie sklepu 12 m2, sklep automatycznie pokaże, że zamówił tak naprawdę 6 opakowań produktu po 2 metry kwadratowe w każdym z nich.
A jeżeli Ty nie masz jeszcze własnego sklepu, to koniecznie przetestuj go już dziś na sklepywww.pl. 14 dni za darmo! A jeśli chcesz więcej praktycznych porad i tutoriali, koniecznie zostaw subskrypcję i bądź z nami!